Hej widzowie, dzisiaj będę próbował zdobyć jakieś itemy na tym BoxPvp. IP macie w opisie, wersja 1.18.2. I zostawcie łapkę w górę i suba, bo będzie mi bardzo milutko. Bo naprawdę się staram na YouTubie. I tyle. Hej widzowie. Dobra, już jestem. Dzisiaj będę próbował zdobyć jakieś itemy na tym BoxPvp. Wszystko wiecie ze wstępu. Zostawcie łapkę w górę i suba. I myślę, że możemy pójść na strefę, gdzie jest PvP. Ej! Typ ma chyba awka. Nie, po prostu chyba mam internet słaby. Nie, to on jest zlagowany. On jest zlagowany. Co z tego, że ma parę tylko MS-ów, ale może być zlagowany. Dobra, ja se zetnę drewno. Dobra. Stać nas już na kilof. Więc idziemy. Dobra, tutaj. No to jest takie opłacalne. Przepraszam bardzo. To czemu ja o tym nie wiem? Dobra, to wykopię sobie jeszcze dwa drewna. Dobra, dwie kłody. Dobra, mamy kilo. O. Ja ciągle patrzę, czy ten typ się nie obudził przypadkiem. Dobra, kopiemy. Tutaj nie mogę zginąć, bo będę musiał się znowu logować, bo będzie trzeba wyjść, bo mnie zrespi na dachu, nie? I dlatego tak mało osób tutaj gra. Dobra, mamy już rzeczy. Robimy siekierę. I kilof. Tylko nie umiem tego robić. Zabieramy. O dobra, są już od razu bloki. Więc zrobię seta. Dobra, spróbuję walnąć tego typa z siekiery. Ale może mi się nie udać. Nie, bo on się zaciął. Ostro. Patrzcie, już nawet mogę walnąć tego Blaze'a. Nie. A, bo tutaj jest... Bo to są NPC-ty.
Dobra, starczy mi na set. Po co ja robię seta w ogóle? Przecież ja mogę zrobić tak. Po co mi coś więcej? I mogę sobie wykopać diamenty. Na 9. Nie rozumiem, co w tym fajnego? A, diamenty na bloki. No to nie wiem po co komu. <laughs> Patrzcie, ja mam item Psychix, więc to tak fajnie leży, nie? I wy macie lepsze nagranie przez xszymoneczek.pl. Nie montuję mi filmu, ale mi pomógł zrobić. I powiedzcie, czy dobrze wymierzyłem czas z tym subem, nie? Że się skończyła animacja już. Dobra, mamy... Tylko ja sobie jeszcze zrobię tak. Jeszcze więcej. Dobra, ale nie mamy jedzenia. Nie mamy jedzenia. Magma, stacked coin i mamy dwa jabłka. Dobra, robimy seta. Dobra. Zakładamy seta. Buty zdejmujemy, żelazne zakładamy, tak? I nie mamy patyków, więc zrobię. I robimy to. Robimy to. Zbieramy to. Dobra, ja sobie wyrzucę te słabe itemy. Patrzcie, jak to ładnie się układa, nie? Tylko się trochę baguje, bo wrzuciłem parę innych bloków na siebie. I pamiętam, że było trzeba zebrać trochę złota i wtedy było można sobie jedzenie kupić. Chyba że dodali jakąś aktualizację. Ale mamy na razie spokój, bo jak wczoraj wbiłem i chciałem nagrać odcinek, to był diamentowy typ, który z enchantami, który wszystkich zabijał. Więc to nie było fajnie. Więc dzisiaj nagrywam odcinek. Węgiel. O, mam TNT, mam TNT. Mam TNT. Dobra, ja se pójdę na spawna. Ale biegam. A, fajne TNT.
Artefakty. Artefakty, poczekaj. Blaze Rod plus 5 attack damage plus 5 attack damage. Max attack damage. <clears throat> Dobra, artefakty są przy OP. Tylko potrzebuję przepalarki, nie? TNT coins. Dwa bedrocka za bacon. Kurde no. Ale to słabo. Coiny. Ale mi są coiny niepotrzebne. Bookshelf coins. O, widzicie. Takie są sety. A jaki jest miecz? Chyba miecza. Taki jest miecz. Tutaj jest taki miecz. Tutaj jest już taki. Tutaj mamy totem za 2 stacki, za 3 stacki coinsy. Ej, gdzie jest przepalarka? No nie ma przepalarki, no. Jak my mamy żyć na tym serwerze? Szkoda, że nie mogę zabić tego typa jak ma laga. Jakbym miał z niego itemy. Dobra, ale musimy. Dobra. Dobra. Idziemy. Kopiemy. A, nie można. Fajnie. <laughs> Słabo. Dobra, nie chcę mi się netherite'u kopać. Magmy pewnie też się nie da zniszczyć. Poczekaj. Bez PvP.
Bez PvP węgiel! Bez PvP węgiel! Będzie tam. Więc będziemy mogli przepalić złoto. <laughs> Ciekawe, czy to coś daje. O. Węgiel. Wow, mamy węgiel. Dziękuję za bloki. 8 bloków. Dobra. I chyba jeszcze nakopię węgla i będziemy mogli iść do naszego złota. Ale jeszcze sprawdzę trady. Poczekajcie, bo... Option. Dobra, nie wiem, jaki jest poziom trudności na tym serwerze. Mati Ferpo, nie! On bił z diaksowym setem. On bił z diaksowym setem, ja to pamiętam. O, Mati Ferb zmienił skina. Jak wyjdzie, to go zabiję. On mnie zabijał wcześniej. Dobra, artefakty. Sorry, że taki nudny odcinek. Tutaj! Ale to coin. To coiny, jak zdobyć coiny? Jak zdobyć coiny? Pierwsze pytanie. A! Proszę, żeby to była odpowiednia ilość. Dobra, najbardziej najadam się tym. Wezmę tyle. Zjem se. I idziemy zabić Matiferba. Czy ten typ sobie na strefie bez PvP? O nie! Dobra, ale po co mi złoto w takim razie? Idziemy na netherite. O dobra, tutaj jest węgiel. <gasps> Dobra! Let's go! Będziemy mieli seta, seta. Tylko trzeba nakopać. <laughs> Ha. Trzeba nakopać. Czekajcie. Trzeba nakopać. Ej, ja go widzę, ja go widzę, ja go widzę.
Ja go widzę. Ja go widzę, ja go widzę. Ja go widzę. Dobra. Ucieczka na spawna. Ucieczka na spawna! Let's go! Uciekłem na spawna! Dobra, jest na spawnie. Dzięki za emeraldy. <laughs> Dobra, ale chyba muszę pójść do tego. Tutaj. TNT coiny. A, bookshelfy za bookshelf, za jednego bookshelf coinsa. Fajnie. Coiny! Dobra, ale co? Co się najbardziej opłaca? Bloki emeraldów. Będzie się szybko kopało i się opłaca. Ale laguje, chłopie, ile ty masz MS-ów? Tobie nawet MS-ów nie ładuje. <laughs> Pewnie masz team besy. Ten typ ma takie lagi, że mi się wydaje, że ja mam lagi. Ten typ ma takie lagi. Dziękuję. Co? Dwóch ma lagi. Czy to ja mam lagi? Dobra, nie mam lagów, tak? Nie mam lagów. Dobra, idziemy do obsydianu. Idziemy do obsydianu. Dobra, kopiemy obsydian. Kopiemy obsydian. Kopiemy obsydian. Kopiemy obsydian. Nikt nas nie zauważy. Mamy pierwszy... O nie. O nie. O nie, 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 nie. Oni teraz widzieli, że mam achievementa, nie? I oni mogą wiedzieć, gdzie ja jestem. Dobra, chcę się pobawić w rozwalanie kryształów. Robimy tak i robimy tak. I nie ma trzech kryształów. Bomba rozbrojona. <laughs> A tutaj co było? Nie wiem. Nakopię emeraldy. Co ty masz? 14. Nawet to dobrze.
Rozwalamy. Patrzcie, to przybliża aż tak bardzo. Teraz jest tak, a teraz tak. <laughs> Co, nie da się widzieć, nie? O Jezu, boli mnie coś, boli mnie coś. Ale nie oczy. O, <laughs> przełożyłem kilof do drugiej łapy. Dobra. Znowu. <laughs> Dobra, widzowie, to na tyle. No zdobyłem diaksowego seta, nie? To możemy chyba trochę zaliczyć. Mi się tak wydaje. Zdobyłem jeszcze jedzenie. Jakbym pograł i mam nawet jeszcze coiny. Jakbym chciał, to bym mógł naprawdę mieć takiego seta jak on. Ale co, widzowie, no to na tyle. I pa, zostawcie łapkę w górę. Ała. <laughs> Głupi Kacpero. Zostawcie łapkę w górę. I suba. I to tyle na ten materiał. Pa!
Kuba, to nie Uberek.